Jak radzić sobie z negatywnymi emocjami? Trochę Cię zaskoczę, ale ten film nie będzie o tym. Nie będzie tu żadnych strategii, żadnych technik czy sposobów radzenia sobie z trudnymi dla Ciebie emocjami. Ale to, co Ci proponuję, to inny sposób patrzenia na emocje. Zmiana perspektywy w tym przypadku może spowodować, że Twoje emocje już nie będą dla Ciebie problemem. Ciekawe, co to takiego? Zapraszam. Często mówimy o emocjach pozytywnych i negatywnych. Mówiąc w ten sposób, wartościujemy. Mówimy, co jest lepsze, a co jest gorsze. Mówimy, co należy odczuwać, a czego nie należy. A żyjemy w kulturze, która do ogromnej skali wywyższa dobre samopoczucie i tak zwane pozytywne emocje. Po pierwsze, to nie ma czegoś takiego jak emocje pozytywne i negatywne. Wszystkie emocje są pozytywne. Niektóre po prostu w odczuwaniu są albo przyjemne, albo nieprzyjemne. Odczuwanie radości jest przyjemne, smutku już niekoniecznie. W nazewnictwie również może tkwić problem, dlatego zwracajmy na to uwagę. A stety albo niestety, nie mnie oceniać, ale faktem jest, że żyjemy w świecie, który ubóstwia przyjemne emocje. Chcemy od razu sobie poprawić humor, chcemy kontrolować niechciane emocje, pijąc alkohol, imprezując, zmieniając partnerów, relaksując się, myśląc na siłę o czymś innym albo stosując cokolwiek innego, co ma na celu odepchnięcie tych niechcianych myśli i emocji. Niestety nie zauważamy tego, ale taka taktyka przynosi najczęściej odwrotny skutek, bo w naszym życiu wewnętrznym panuje zasada: im bardziej czegoś nie chcesz, tym bardziej to masz. Wystarczy sobie pomyśleć, nie myśl o białym niedźwiedziu. Spróbuj stworzyć sobie takie poczucie, że jest to dla ciebie bardzo istotna rzecz, aby nie myśleć o białym niedźwiedziu. Załóżmy, że może zależeć od tego coś bardzo istotnego dla ciebie, na przykład osiągnięcie jakiegoś celu. Teraz zastanów się, ile razy myślałeś o białym niedźwiedziu wczoraj? Raz? Ani razu? Może trochę więcej, bo akurat oglądałeś wczoraj film przyrodniczy, który przedstawiał te zwierzęta, ale jeżeli coś takiego się nie wydarzyło, to mało prawdopodobne, że w ogóle myślałeś o białym niedźwiedziu. A ile razy pomyślałeś o tym dzisiaj? A pojawiła ci się tylko jedna myśl. Nie myśl o białym niedźwiedziu. Dokładnie taka sama zasada dotyczy całego naszego życia wewnętrznego, czyli tak samo naszych emocji i uczuć. Jeżeli nie chcemy czuć nieprzyjemnych emocji, odpychamy smutek, żal, złość czy irytację, to wtedy one nabierają na sile.
Oczywiście ja nie chcę nikogo nakłaniać do jakiegoś umartwiania się czy samoudręki, wręcz przeciwnie, ale droga, która wiedzie do radzenia sobie z emocjami, prowadzi najpierw przez po prostu akceptację tego, co czujemy, akceptację emocji. Może się to wydawać wbrew naszej intuicji. Jak mam zaakceptować coś, czego nie chcę? Automatycznie pojawiają się myśli o tym, żeby to odpychać. Niestety w naszym życiu wewnętrznym, mentalnym to nie działa. A żyjemy w zachodniej kulturze, która wywyższa przyjemne samopoczucie. A nie ma w tym nic negatywnego i złego, że czujemy smutek po tym, jak rozstaliśmy się z dziewczyną. Nie ma w tym nic złego, że czujemy złość, kiedy bardzo długo trenowaliśmy jakąś pewną umiejętność, jakąś pewną rzecz, a ona dalej nam nie wychodzi. Nie ma w tym nic złego, że czujemy strach, kiedy stoimy nad przepaścią. To jest w pełni normalne i naturalne czuć całą paletę różnych emocji, a nie będziemy się czuć cały czas radośni. A myślenie o tym, że radość jest naturalnym stanem funkcjonowania człowieka, jest według mnie błędem, bo takie myślenie może prowadzić do tego, że kiedy czujemy złość czy smutek, mogą pojawić się myśli, czy ze mną jest na pewno wszystko ok. Tak, jest wszystko ok. Odczuwanie złości, smutku, żalu jest jak najbardziej ok, jest normalne, jest częścią życia. Jeżeli cokolwiek złego może nastąpić, to nasze złe zachowanie, które występuje na skutek tych nieprzyjemnych emocji. Odczuwanie smutku jest ok, ale jeżeli pod wpływem smutku podcinamy sobie żyły, to jest złe. Jeżeli pod wpływem złości uderzamy kogoś w twarz albo niszczymy przedmioty dookoła nas, to nie jest dobre. Jeżeli pod wpływem jakiegoś wstrętu, niechęci czy odrazy względem drugiego człowieka zaczynamy go dyskryminować, to też nie jest w porządku. To jest złe. Te zachowania, które wymieniłem powyżej, są, można powiedzieć, skrajną wersją unikania emocji, unikania po prostu tego, co czujemy. Dlatego to, co możemy zrobić w takim momencie odczuwania takich skrajnie silnych emocji, to jest taka radykalna akceptacja tego po prostu, co czujemy, samych emocji. Pamiętajmy o tym, że kontrolowanie emocji przynosi odwrotny skutek. Powoduje wzrost intensywności jej odczuwania. A akceptacja jej i tego, że różne emocje są nieodłączną częścią życia, powoduje, że tworzymy dla niej przestrzeń. A tworzenie przestrzeni dla emocji i uczuć przyspiesza naturalny proces ich przemijania, bo każda emocja przeminie w swoim własnym tempie. Takie odmienne nastawienie w długofalowej perspektywie pozwala zmniejszyć intensywność odczuwania tych emocji, które są dla nas szczególnie trudne. A zaakceptowanie tego, że są one nieodłączną częścią życia, pozwala nam stwierdzić, że odczuwanie ich jest jak najbardziej w porządku, jest to coś normalnego, żeby odczuwać wszelkie emocje, jakimi obdarzyła nas matka natura. Zatem dzięki wielkie za oglądanie i życzę wszystkiego dobrego.